Siema, jestem drexus. Dzisiaj pograłem w Minecrafta w trybie single player. Mamy tutaj bonusową skrzynkę i dorzuciłem do niej jeszcze diamentowy kilof, żeby było trochę łatwiej. I tak trochę inny tryb gry. Właściwie ten sam tryb, ale dość duże ułatwienie. Okej, drewno już mamy na start w paczce. Robimy crafting. Położymy go tutaj. I zrobimy mieczyk. Tak na wypadek. I łopatę. Dobra. Odcinki z Minecrafta będą tak wrzucane raz na, nie wiem, 3 dni, 4 max. Tak niedługo zaczynamy serię z Magiele na naszym serwie, najprawdopodobniej Skyblocka czy Skydena, jeszcze nie wiemy, ale będzie fajnie. Dobra. Mamy tu dynię. To możemy coś z niej zrobić. Nie wiem, czy to się tak robiło. O Boże. Zrobiłem jeden za dużo. O, jest. Zrobię mu klatkę z dirtu. W ogóle to nie nubowskie. Na początek. Takie musi być. Dobra. Żeby się znów nie zgubić. Bo już raz próbowałem nagrać odcinek, ale tak się pogubiłem w tym całym świecie. W sensie, że w serwie, że po prostu zacząłem nagrywać drugi raz. Okej. No to wracamy do bałwanka. Teraz dalej. Teraz węgorz.
Dobra, wracamy do kopalni. I tu dokopaliśmy się do kobla. I węgiel. Dobra, fajnie. Mamy węgiel. Dużo węgla. Może nam dość mocno pomóc. Na ogóle, jak zobaczycie na początku filmu nowe intro. Dzisiaj je zrobiłem. Nawet spoko jest. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba, czy zmienić i takie tak. Dobra. Gdzie jest teraz crafting? Tutaj. Robimy piecyk. Nie mamy już łopaty. Dobra, zrobię drugą drewnianą. A właśnie, piecyk miałem postawić. Dobra, wezmę pochodnie, żeby oświetlić trochę. Nie jaskinię, kopalnię. I git. Dobra, stawiamy pochodnie. I już chyba łopata nie będzie potrzebna, bo już będziemy kopać tylko czysto kobla. Nie ma to jak filmy o kopaniu kobla.
Jeśli chcielibyście jakoś o wiele więcej tych filmów z Minecrafta, jakieś oceny serwerów, top 10 skinów, top 10 serwów i inne, no to dawajcie suby i takie te, to naprawdę zachęca i w ogóle to. A w ogóle, gdyby chcielibyście nagrać jakiś film ze mną i Magielem, to napiszcie na priwa na YouTubie lub nawet w komentarzach jakiegoś swojego Skype'a, coś, numer kontaktowy czy coś, to byśmy pogadali, jakoś ustalili kiedy co i się nagrało. Nie wiem, czy mnie głośno słyszycie, może postaram się jakoś bliżej podejść do mikrofonu. Okej. Dobra, tak chyba dobrze. Że miałbym podać jakiegoś youtubera, takiego pseudo-youtubera, który takie, no wiecie, jakie ma odcinki, to w pierwszej kolejności byłby Kenarf Gaming. Dam wam zresztą linka w opisie. To jest taki gościu, który kręci z drugim jakimś dzieckiem filmy i śpiewa o tym, że ma spodenki. W sensie, że żelazne czy on skórzany wtedy miał jakieś... Fuck, nie to chciałem zrobić. Dobra. Holy shit. Dobra. I co tam biegło? Pies? I coś jeszcze chyba. A może nie. Nie wiem. Ale dziwne drzewo. Dobra, to jest za dużo psów, a nie ma żadnych świnek. Jak nie ma świnek, to nie ma za bardzo jedzenia i w tym jest problem. A wkurzmy jakiegoś psa. Azor do budy. O, dobra.
Poróbmy śnieżki. Dobra. Mam fajny pomysł. Czekajcie. Pierw coś zjemy. I zrobimy tabliczkę. Tylko nie mamy drewna. Skopię jedno. Nie. I coś robi z drewnem, nie kopię. Dobra, ścinam. I chyba tak jest tabliczka. I uwaga. O kurde, zombie. Zombie człowiek. Krzyżowiec. Huh. Trzeba uzbroić się w śnieżki. Nie ma lekko. Dobra, weźmiemy ten. Oświetlimy nam drogę. To. Dun, dun, dun. I kolejny. Okej, jest w miarę jasno. Możemy coś... Nie, nie ma co. Idziemy do bałwana. Tylko żeby zaraz na jakiś zombie nas nie poleciał. O! Będzie nasz bałwan Stefan.
Ten. Już mam pomysł na tytuł odcinka. Jak się spisało, dobra. Pies? Ale fajny piesio. Pogłaskam cię. Czekaj, pogłasz. Siad. Usiadł. No już dość długo się ciągnie odcinek. Niedługo będę kończyć, bo nie chcę za bardzo kręcić filmów o kopaniu kobla. Może kolejny odcinek nie będę tak od razu w kontynuacji robił, tylko wezmę trochę się porozwijam i wtedy kręcę coś. Mam jakieś kije, dobra. Tak, tak. Już więcej game modów nie będziemy używać w tej serii. Czyli będę się starał tak po prostu zdobywać te surowce, tylko z tym kilofem. To jest to jednak jakieś duże ułatwienie. Czyżby... No, no, no. Odkryliśmy jakąś kopalnię. Ten, ten, ten. Ten, ten, ten. I kolejne. Kolejna. I kopiemy. To jest zejście, tak. I tu mamy swoje. Dobra, no to może już tu pokopiemy dalej. Poszukamy może żelaza.
Dobra, żeby dalej nie ciągnąć tego kopania w odcinku, no to może weźmiemy i porobimy coś na zewnątrz. Że jako tako obudujemy te wejścia, żeby nie wbijały tu zombiaki czy coś podobnego. Dobra. Rozwalę śnieżkami drzewo. Albo po prostu zrobię siekierę. Siad. Leżeć. Położył się. Dobra. I teraz robimy... Jak to było? Jak to się nazywało? A, coś mi się ładuje? Kamienna siekiera. Przydałby się ten mod na to, że jak się kopie to drzewo, drewno, czy to drzewo, no to po rozwaleniu jednego klocka rozwala się od razu całe drzewo. Dobra, to będzie tylko taka lekka obudowa. Na razie. Domem zajmiemy się później. Jeszcze postawiamy tutaj pochody.
Tutaj dwie dla ozdoby. I zrobimy drzwi. Dobra, zrobimy dwie pary. I stawiamy drzwi. Dobra, jeżeli chcecie obejrzeć dalsze losy bałwana Stefana i mojej postaci, czyli Drexusa, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. No, do widzenia. Cześć.